Cześć drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Powrót do przeszłości, powrót do początków. Dziś zaprosiłem gościa znamienitego, bo jest z nami pan i władca kanału Zakręceni w lewo, czyli Adam, znany jako Adam. Cześć Adam!
Cześć panie Rafale, witam wszystkich serdecznie.
Wy już wiecie, o co tak naprawdę chodzi w tym kontencie, ale Adam jeszcze nie, bo nie powiedziałem mu, po co się tutaj spotykamy i o czym będziemy rozmawiać. Tak więc Adamie, cały powrót do początków polega na tym, że siadamy sobie tutaj kulturalnie, przy kawce, przy wodzie czy przy czymkolwiek chcemy i wspominamy, jak to było i dlaczego zakochaliśmy się w naszej dyscyplinie sportu. Wspominamy sobie pierwsze zawody żużlowe, kto nas zabrał, co nam zaimponowało, co doświadczyliśmy podczas, powiedzmy, naszej długiej bądź krótszej przygody z żużlem. No i właśnie Adam. Jesteś z Bydgoszczy, jesteś kibicem Polonii Bydgoszcz, no i powiedz, jak to się stało, że twoje małe stópki tego Adasia takiego malutkiego zawędrowały na stadion przy ulicy Sportowej?
Jezus, to już tak dawno temu było, ja pierniczę. Powiem szczerze, nie, no oczywiście zabrał mnie tata z mamą, to jeszcze w wózku, więc tych zawodów nie pamiętam. Aczkolwiek pierwsze zawody, na których już coś mi świta i kiedy się zakochałem w tym sporcie, to jak zobaczyłem zawodnika, no dzisiaj akurat jego imię przewija się dość często, niestety dość negatywnie, a mówię tutaj o panu Ryszardzie Dołomisiewiczu. I widziałem błysk w taty oku, jak patrzał na Ryszarda, to było takie nasze, że tak powiem, wow w tej Bydgoszczy. No i ja wtedy taki mały gzub, no zakochałem się, to było coś pięknego. Pamiętam, na pierwszym łuku zawsze z tatą siadałem, tak w połowie, tak wiesz, jak trybuna jest to w połowie trybuny, na pierwszym łuku tata mi zawsze mówił: Adam, pamiętaj, tutaj te miejsca są najlepsze, bo to jest pierwszy łuk, czyli od razu jak startują, masz tą największą walkę. A bydgoski tor, no mój tata już znał, to zawsze mi mówił, że słynie właśnie, że ten pierwszy łuk służy głównie do wyprzedzania, drugi do kontroli. No i przez lata się dużo nie zmieniało, do dzisiaj można powiedzieć, że pierwszy łuk lecą zawodnicy pod baloty, no i później, że tak powiem, próbują tam wyprzedzać, nabierać tej prędkości. Tak, jeszcze pamiętam, no sam stadion pełen przede wszystkim, tak, to były naprawdę piękne chwile bydgoskiego żużla. Pamiętam za dzieciaka, to też było coś takiego, że no oczywiście rodzice tam krzyczeli, tata tam chodził ze swoimi znajomymi, a ich do końca nie, to nas gzubów zawsze gdzieś tam wypychali, idźcie się bawić na schody. I my braliśmy te pierwsze takie żużlowce, nie takie jakie są teraz, kiedyś to były jeszcze takie malutkie, nie wiem czy ty, Rafał, pamiętasz,
<laughs> Pamiętam, miałem Ryana Sullivana takiego.
takie malutkie, bardzo one całe z plastiku, teraz to bardziej takie gumowe są, one były takie i tymi właśnie żużlowcami jeździliśmy.
Mhm.
Wtedy jeszcze tym całym żużlem człowiek dostawał bardzo mocno, bo te tory też wyglądały inaczej niż teraz. Nie, teraz to więcej kurzem dostaniesz niż żużlem, że tak powiem, ale to była zajawka.
Tak.
Pamiętam, jak startowaliśmy, jak tu była zaraz siatka, To tutaj biegaliśmy na tym pierwszym łuku i oczywiście staliśmy. Jak oni startowali, to my biegliśmy cały ten łuk i zatrzymywaliśmy się, bo tu zaraz była brama parkingowa i z powrotem, i kto pierwszy, aż cały bieg, także no, jeździliśmy z nimi. To były naprawdę wspominki, które pamiętam do dzisiaj i tak się zakochałem w tym sporcie.
No dobrze, ale też nie ukrywałeś, że miałeś jakąś styczność jakby z samym klubem, przebywałeś czasami w parkingu. Pamiętasz, jak do tego doszło?
No pamiętam, to były też <laughs> fajne czasy. Powiem szczerze, chyba jeszcze tego nigdy nawet u siebie nie zdradzałem, Rafał, także
No, to mamy coś nowego. <laughs>
będzie coś nowego. Tak, zaczęło się to wszystko tak naprawdę w wojsku. Tak, w wojsku. Pierw służyłem w Pile w jednostce i później w Bydgoszczy. I mój chorąży, który naszą grupę, że tak powiem, pilnował, tam jakiś temat poszedł, że o żużlu, nie? Słyszę, że tam rozmawiają starszyzna, no to ja oczywiście już wiadomo, kurde, obcykany żużel, nie? Już wtedy Tomasz Gollob, nie Tomasz Gollob, kurczę, wspaniałe lata. No i co? No i mówią, słuchaj, no to bo my mamy taką niepisaną umowę, że bierzemy zawsze grupę młodych i sprzątamy po meczach. Tak to się zaczęło, nie? Ja mówię, ale to co?
Mhm.
No słuchaj, będziesz ich pilnował, no i tyle. I będziesz czas spędzał, że tak powiem, na Polonii. Poznasz ludzi, poznasz tych wszystkich z parkingu, jak to tam wygląda. Ty masz tylko pilnować, że nie ściemniali i sprzątali sektory, cały stadion dokładnie, nie? <laughs> Także autobus, pum, po meczach oczywiście na stadion. No i, że tak powiem, to były pierwsze moje właśnie takie kroki, że tak powiem, wiesz, ja poznawałem, że tak powiem, środowisko od wewnątrz, no bo zawodnicy wtedy myli motory, nie? Wtedy to wszystko się tam przewijało, no to wiesz, oni patrzyli na nas, że to w ogóle wojsko. Ja tam zacząłem pierwsze zagadywki z tymi zawodnikami, Jacek Gollob zresztą, a to no, dużo by było można tutaj wspominać, naprawdę fajnych, bardzo wspaniałych ludzi, niestety niektórzy już z nich nie żyją. Poznałem, no ale z tymi żużlowcami, z tymi wojskowymi, którzy ze mną jeździli, to jeszcze była taka, <laughs> to mi pasowało już w ogóle. To było coś takiego, że przychodzą do mnie taka grupka czterech, panie starszy szeregowy, bo ja już miałem jednego peta na pagonie i mówią, panie starszy szeregowy, kurczę, a dałoby się piwka napić, nie? Bo to jest jeszcze młode wojsko było, nie?
Tak, tak.
A na Polonii kantyna przecież, prawda? No to ja mówię, słuchajcie, tu jest kantyna, mówię, no ale ja was samych nie puszczę.
Mhm.
Nie, nie, no oczywiście, zapraszamy, nie? No to było tak, siadałem, czterech brałem, piwo, no to co po jeszcze jednym? Ja mówię, no dobra, po jeszcze jednym, no my teraz już kas nie mamy, dobra, to zawołajcie następnych czterech. <laughs> Oni wracali, a ja tak, rozumiesz, ale Jezus, naprawdę czasami to człowiek wracał tak nabombany, że nie pytaj.
<laughs>
No i tak właśnie między innymi poznałem Jacka Golloba, naprawdę no przesympatyczny, dosiadł się kiedyś właśnie do stolika i zaczęła się taka gadka na zasadzie, a skąd, a co ty tutaj robisz, nie?
Mhm.
No i później też tak z Jackiem, pamiętam, taka śmieszna sytuacja była, no już z daleka się witaliśmy, cześć, cześć, nie, jak już mnie tylko widział, no i kiedyś idzie i obiad na tacy news, piwo niesie i ja krzyczę, cześć Jaca! Jaca idzie, a cześć Adam! I zapomniał, że trzyma tą tacę, rękę podniósł, wszystko mu się wypierniczyło, no niesamowite jaja. Jeżeli chodzi o Tomka, powiem szczerze, z Tomkiem to było tak, że ja nawet chciałem mieć jakiś kontakt, no wiesz, no Tomek, no ja zapatrzony jak świetlik, ale Tomek, ja już to nieraz wspomniałem, on był bardzo niedostępny. Był takim, ja już mówiłem, że i w sporcie był wielkim indywidualistą, mało taki, że tak powiem, koleżeński, opowiem w ten sposób, więc on już było widać, że no troszkę inna klasa pozostałych, tak?
Tak.
Także no naprawdę, to były też fajne chwile, no i wtedy właśnie po tym wojsku, że tak powiem, zostałem tam, mogłem pomagać na zasadzie w parkingu po prostu, nie przynieś to, zrób tamto, kamienie zbieraj, odkopuj krawężnik, no taki, że tak powiem, przynieś, podaj, pozamiataj, nie? No i tak trochę tam posiedziałem i Grand Prix, jakie piękne chwile, no mówię, no to są niesamowite chwile. Najlepsze właśnie były, jak były Grand Prix, to że człowiek mógł być w parkingu, no i wtedy, no mam tych zdjęć, szkoda, że mi nie uprzedziłeś, to bym poprosił mamę, to byś mógł tutaj, wiesz, puścić, jak mam właśnie, wiesz, z Hansem Nielsenem wtedy pamiętam, wygrał Grand Prix, pamiętam, to się da jeszcze zrobić, możesz tu, muszę z mamą pogadać, jakbyś zdążył, a podejrzewam, nie wiem kiedy ten odcinek, ale to warto poczekać, mama niech mi poprzysyła.
To się da jeszcze zrobić, spokojnie.
Z Andy Smithem, no Hans Nielsen właśnie, no Tomek na przykład stojący w gaciach i ja go tak obejmuję, a on się rozwalił w jednym biegu i miał nogę zabandażowaną, także no piękne wspomnienia to są.
Mhm. Dobrze, no to teraz porozmawiamy jak youtuber z youtuberem. Adam, pamiętasz początki, jak zaczynałeś na kanale YouTube'owym Zakręceni w Lewo? Wtedy jeszcze inaczej to się nazywało. Wiem, że już wspominałeś czasami, ale pewnie jest spora grupa osób, która niekoniecznie jeszcze może to wiedzieć.
Tak. Tak, ja powiem szczerze, tak naprawdę zaczęło się to wszystko, to jeszcze wcześniej, o tym nigdy nie wspominałem. Widzisz, kolejny news zostanie sprzedany. Kiedyś był taki kanał, pewnie niektórzy,
Gorący materiał się szykuje.
tak, niektórzy z was pewnie pamiętają, był taki kanał Speedway for All się nazywał.
Tak.
I to była grupa fajnych ludzi, naprawdę grupa fajnych ludzi. Oczywiście robili content, który musiał się kiedyś skończyć, bo po prostu pokazywanie meczy, a ja tam, że tak powiem, udzielałem się, oni mieli tam taką rubrykę na zasadzie Speedway wiadomości takie. Taką tą. Ja tam przygotowywałem mniej więcej takie grafiki, takie te pierdoły, więc od tego się zaczęło też. Więc mówię, kurde, ten YouTube fajna rzecz, jakby to ugryźć. No ale dobra, mój syn wtedy stwierdził, że chce mieć swój kanał. No to i zrobiliśmy, ja mówię, ty, to nie jest głupi pomysł, nazwaliśmy go I w to mi graj.
To jest ten cały czas kanał, o którym dzisiaj mówimy, Zakręceni w lewo, wtedy jeszcze się nazywał I w to mi graj. Czasami widzowie zresztą piszą, a jeszcze pamiętam I w to mi graj i się śmieją. To już mówię, to naprawdę muszą być już widzowie, którzy bardzo długo są z nami. No i wtedy mój syn składał tam klocki Lego.
Mhm.
Takie Lego, ja robiłem jakieś na zasadzie, pamiętam, zrobiłem jakiś film chyba do internetu, taka puszeczka, co daje, wiesz, taki unboxing, nie, coś powiązany z tym. Ale cały czas w planie ten żużel, ten żużel. No i w końcu, że tak powiem, usiadłem, ale to nie tak jak teraz, tak jak powiedziałeś, youtuber z youtuberem, to było na zasadzie zero pokazywania twarzy, ja rąk nie chciałem pokazywać. <laughs> To była taka, żeby te filmy tylko były mój głos. I oczywiście te pierwsze nagrywki, wiesz, jak nagrywasz głos, ty dokładnie o tym wiesz, widzowie nie wiem czy wiedzą, możesz sobie wszystko zrobić. Napiszesz sobie materiał, później go ładnie czytasz, ale jak się zatniesz, to to później wytniesz, przybliżysz ścieżkę, idzie to wszystko ładnie, płynnie. Dlatego tak to właśnie wygląda. Możesz przejścia dodać i to wszystko. I tak zacząłem właśnie w taki sposób nagrywać, pamiętam, składy, analiza i przewidywania. Taki cykl, który jest bardzo znany tutaj u nas na kanale, więc, ale nagrywać. No i to zażarło. Powiem szczerze, nie spodziewałem się, bo tak ja głównie tak jak widziałem właśnie inne kanały żużlowe, to tak naprawdę no mało, mało było. Teraz jest nas trochę więcej, ale mało tego było, że tak powiem. W ogóle wybijające się kanały to były tylko, które pokazywały mecze żużlowe, ale one się pojawiały, znikały, bo co z tego, że szybko nadrobiały suby, jak później dostawał warninga od YouTube'a i było koniec. No i tak robiłem te składy, analiza i przewidywania. I zaczęli ludzie, oczywiście, bo ja tam zawsze prosiłem, że proszę o wasze opinie i tak dalej, i tak dalej. No i powiem szczerze, zaczęły się komentarze. Krótkie, długie i w tych długich komentarzy jeden koleś mi wpadł w oko, bo przy każdym odcinku, jaki bym nie nagrał, topki, nie topki, Mateusz, znany ostatni Mohikanin z naszego kanału, Rafał, zaczął pisać referaty. Człowieku, jak ja to czytałem, to mi to zajmowało z 5 minut czasami. Jak on się rozpisał, to wszystkie aspekty, ale bardzo mi się to podobało, bo ja mogłem sobie dużo wniosków z tego wyciągnąć, bo ja oczywiście, tak jak ty, Rafał, ekspertami jesteśmy w jakimś stopniu, ale głównie my jesteśmy pasjonatami tej naszej dyscypliny, tak to sobie trzeba powiedzieć, prawda?
Tak.
Oczywiście przez te wszystkie lata, dlatego między innymi Mateuszowi, dzięki tobie, później jak się ta rodzina nasza żużlowa powiększała, Piotrkowi, Wojtkowi, Krzysiowi, człowiek się od każdego coś uczy, prawda? I tak to wyglądało. No i Mateusz pisał, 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 kanał się rozwijał, nie wiem, czy tam miał 1500 czy 2 subskrypcji, no i no powiem to, miałem depresję. Po prostu zaczęło mi no, za dużo rzeczy na głowę. YouTube mnie po prostu pożar, bym powiedział, pochłonął. Także mnie nie było. Na tym cierpiała moja rodzina. Ja dostałem w głowę, że tak powiem, po prostu niczego, no wiesz jak Rafał, depresja, nie chcę tu opisywać tej choroby, coś strasznego, nikomu nie życzę.
Bo człowiek potrafi być szczęśliwy za 5 minut, mieć wszystkiego dosyć i w ogóle co ja tu robię i gdzie, jak moje życie wygląda. I skończyłem z YouTube'em. Znikłem z dnia na dzień. Aha, a w ogóle jeszcze jak to się stało, to jeszcze jak na domiar złego komputer mi padł. Więc to był taki na zasadzie dla mnie sygnał. To był sygnał, koniec, basta, zamykam to. Paulinie obiecałem, że do tego nie wracam, że już mam tego dosyć, że to było fajne, się rozwijało. Taka zajawka, ale teraz czas coś zmienić. No i ja teraz nie pamiętam, czy to rok, czy pół roku. Mateusz zaczął do mnie pisać, bo tylko Mateusz, już oczywiście wszyscy pisali, gdzie jesteś, co się stało i tak dalej, czy żyjesz, czy tego. No ale w końcu odpisałem do Matiego prywatnie. No i wytłumaczyłem Matiemu sytuację, nie znając gościa, po prostu też potrzebowałem osoby, mówię, a dupa, zaryzykuję, napiszę mu, co było i Mateusz to świetnie przyjął, nie popychał mnie do tego do powrotu, ale im lepiej, im bardziej mi się zaczęło poprawiać w życiu, tym coraz częściej myślałem, że <laughs> no wiesz, gdzieś to <clears throat> trzeba wrócić.
Wracamy.
Ale powiedziałem Mati, jak mam wrócić, to tylko i wyłącznie z tobą. Bo wiedziałem po tych wszystkich, jak on pisał, że on ma wiedzę żużlową. No i mówi, jak to by miało wyglądać. I mu powiedziałem, że nie wiem, będziesz robił top 5 zawodników, po prostu mi pomożesz, ja graficznie to ogarnę i tak dalej, będzie dobrze. No i Mati się na to zgodził. Mati się na to zgodził, no i łop, wróciliśmy i to powiem już, jak wróciliśmy, no to się zaczęło. Ja nie wiem, Rafał, ile ty masz czasu, bo ja bym mógł tutaj dużo, dużo rozmawiać tak naprawdę.
Wiesz, no, założenie było takie, żebyśmy się mieścili w 10 minutach, właśnie dojeżdżamy do 15, widzę, że nawet nie jesteśmy w połowie tej opowieści. <laughs> Także...
No przepraszam, Rafi, staram się i tak to spłycać jak najszybciej, ale z drugiej strony no też nie ma sensu. Jak ten odcinek będzie troszkę dłuższy, to mam nadzieję, że się nie pogniewasz. Ale tak, no i tak samo było później. Zaczęliśmy to rozkręcać. Naprawdę ludzie mieli z nami interakcję. Powiem szczerze, nie pamiętam, jak wyglądał pierwszy live. Nie, i nawet pewnie ja się cieszę, że nie pamiętam, bo to musiało być tragicznie. No i tak to się zaczęło, że jak to po prostu stres niesamowity. Ja do dzisiaj mam coś takiego, nie wiem, Rafał, czy ty, że jak już jest to ostatnie odliczanie, a ty już nie masz, bo widzę, że kręcisz głową, to ja nadal gdzieś tutaj te ręce chodzą po cichu, nie zawsze to widać, ale czasami, o, wiesz, jak wchodzę na jakiejś zajarce, to właśnie, żeby pozbyć się tego stresu, wiesz to co, żeby takie zejście, tak reaguję na to. Nie potrafię tak na zasadzie na spokoju jak niektórzy, ja się cały czas tym denerwuję, może to dobrze, może to źle. No i w każdym razie później, tak patrzę, Łukasz Czarny Sport, którego serdecznie również pozdrawiam, bo jeszcze z Łukaszem miałem taki kontakt. Łukasz się tam odezwał, bo ja widzę, że chłopak naprawdę świetnie się zaczął rozwijać z jego kontentem, ale też zaczął wrzucać krótkie filmiki z jakiegoś biegu, z wypadku i pamiętam Łukaszowi powiedziałem: Łukasz, jesteś bardzo młody, on wtedy naprawdę był bardzo młodziutki, ja nie wiem, 14 lat miał chyba, czy 15, nie chcę skłamać, był bardzo młody. I ja mu mówię, nie rób tego, bo YouTube cię nie wyhaczy za miesiąc, za dwa, ale za rok ci ktoś wyhaczy, dostaniesz strajka 2 i masz dupa, i masz po kanale, a rozwijasz się naprawdę, zobacz, rób. No i Łukasz, no posłuchał mnie, <laughs> mam taką nadzieję, że już nigdy tego nie wrzuci. Znaczy, ja mu powiedziałem, rób co chcesz, to jest twój kanał, ale taka rada naprawdę, bo właśnie, tak jak mówię ci, no widziałem, jak inne kanały znikają, bez sensu, bez sensu, wiesz, no nie ma sensu, to tak jak Rafał, ty, prawda, robicie z Piotrkiem świetne relacje właśnie podczas live'ów, no i głupio by było pokazać ekran i stracić tych ludzi, którzy i tak przychodzą, wiedząc, że nie ma tej wizji, oni chcą was posłuchać, waszego komentarza, tak jak radio na zasadzie, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Za moich czasów radio to my braliśmy, a wracając już jeszcze, skoro to smaki przeszłości, to wracając, to jeszcze pamiętam, chodziliśmy, braliśmy takie radio, no stare jakieś po prostu, żeby było, baterie R20 takie grube. No i stawialiśmy to radio w lesie, pierwsze papieroski, wiesz, no to my gówniarze, że tak powiem, niepełnoletni, radio się ustawiało, zeszyt, ładne, o pies mi, przepraszam, jest, pojawił się tam, tak, pisane, wiesz, program, nie, i słyszeliśmy i to radio, nie, a z daleka było słychać, no bo kiedyś motor żużlowy, jak on pięknie brzmiał.
Właśnie widzę.
To było z całej Bydgoszczy słychać, jak jeździli. Teraz to kosiarki, kurde, są głośniejsze w ogrodzie niż te motocykle, co są. Ale to wiedzieliśmy, tam słyszeliśmy dźwięk motocykli, a w radiu komentatora. No coś pięknego. Tak to właśnie wyglądało. A wracając już z powrotem szybciutko do kanału, wtedy <laughs> między innymi poznałem tego tutaj jegomościa, pana Rafała. Zauważyłem, że przede wszystkim głos radiowy top. Rafałowi ja to zawsze mówiłem, coś niesamowitego. Content świetny. Problem, brak zasięgów. Brak, po prostu Rafał miał u siebie zasięgów. I ja mówię, dzwonię do Rafała, mówię, spróbuję, co to za gościu, brzmi super. Zadzwoniliśmy, dzwoniliśmy się, no i postanowiliśmy razem. <laughs> Razem, lepiej nie wspominajmy, bo wyszło tak sztywno, no ale tak to jest, jak się kompletnie ludzie nie znają, to po prostu wyszło sztywno. Ja nawet nie pamiętam, o czym to był, Rafał, odcinek, czy ty pamiętasz?
To było jakieś podsumowanie kolejki ekstraligowej, ale której i w którym sezonie to... Znaczy sezon to ci może powiem, to był sezon chyba albo 20.
2-1 chyba. Albo 20. Mhm.
Wydaje mi się, że to był covidowy tutaj ten cały sezon. Nie, przepraszam, to musiał być jeszcze wcześniejszy, bo ja dołączyłem pod koniec sezonu do ciebie.
Mhm. O,
To musiał być jeden z ostatnich live'ów w poprzednim sezonie.
tak. Mhm. Tak, no i właśnie Tak właśnie, z Rafałem się tak poznaliśmy, no i później tak się życie potoczyło, że i Rafał przyjechał do mnie na rowerze, też wspaniały live, później razem zrobiliśmy. No super chwilę, razem do Lądka się wybraliśmy, coś pięknego. No i później, że tak powiem, Rafał, jeszcze wtedy byłeś, pamiętam, w Best Speedway TV, tak, byłeś tam. No i właśnie, i tak na początku to nie było, że tak pamiętam od razu, tak, jesteś u nas i tak dalej, w Zakręconych. Pomalutku, bo też wiadomo, że skoro byłeś tam, robiłeś swój content, nie chcę powiedzieć, że cię naciskałem, bo chyba cię nie naciskałem, żebyś ten, ale po prostu sam chciałeś i wyszło to super i do dzisiaj nagrywamy razem, a teraz twój kanał już nabrał naprawdę rozpędu, a wiem, jakie są plany, ja ich nie będę tutaj zdradzał, ale są zacne i to mi się podoba, że ja ci kiedyś, zresztą my mieliśmy, już ci oddaję głos, sorry Rafi, pamiętam, mieliśmy takie nieraz rozmowy, jak jeszcze właśnie co tu zrobić, żeby to ruszyć i tak sobie razem dyskutowaliśmy, troszkę grafiki, pozmienię może content. No i takim game changerem pojawia się, uwaga, uwaga, Piotr Wojciechowski, którego serdecznie pozdrawiamy, który, Rafał, jak ja to nieraz do ciebie mówiłem, ty jesteś super człowiek, tylko się za szybko zniechęcasz, nieraz tak mówiłem, a Piotr jest z kolei takim, że on lubi kopać po tyłku, nie pozwoli na to, żeby się ktoś, a nie dzisiaj, jutro, nie, co trzeba zrobić dzisiaj, to trzeba zrobić dzisiaj, no i naprawdę robią chłopaki świetną robotę.
No, a propos Piotrka, no właśnie on wymyślił ten content. <laughs>
No widzisz, jak pięknie, no i ja powiem szczerze, no świetny content, a wracając jeszcze do kanału, no i tak później pojawiali się inne osoby, jeszcze był taki Mikołaj, było parę innych osób, niektórzy byli nawet na jeden dzień, <laughs> inni na dłużej, były też partnerstwa, w tej chwili jest, nie mam żadnego partnera i na razie dziękuję wszystkim, że tak powiem, więc no fajnie, kanał się rozwinął, my lecimy dalej, za chwilę przed nami kolejny sezon, tak jak powiedziałeś, zobacz jak te lata, panie Rafale, lecą. No i cóż dodać, nie chcę przedłużać.
Znaczy wiesz, nie przed nami, bo widzowie będą oglądać to już w trakcie sezonu, także jesteśmy w trakcie sezonu, tak sobie to musimy umiejscowić.
Aha, dobrze, dobrze, jesteśmy w trakcie sezonu, także Polonia z dużą przewagą, mam nadzieję, nad resztą i jest dobrze.
<laughs>
Nie, powiem szczerze, świetny pomysł na content i powiem szczerze, jeszcze byśmy mogli długo rozmawiać, ale no nie chcę po prostu przedłużać.
Adam znany jako Adam. Cześć Adam, dziękuję Ci bardzo za udział w dzisiejszym odcinku.
Ja również bardzo dziękuję Rafałowi i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subika. Ten gentleman właśnie świetną robotę robi razem z Piotrkiem. No i nic, takich ludzi na YouTubie potrzebujemy właśnie jak najwięcej. Znaczy się nie żużlowych, żeby nam nie robić konkurencji, ale po prostu.
<laughs> Słyszymy się następnym razem. Cześć.